Halo, witam. Chciałem tylko powiedzieć, że jest Deli i tak dalej. I będą filmy codziennie. Nie wiem o jakiej godzinie, ale będą codziennie. E, przechodzimy do filmu. Witam, jestem i, witam z tej strony G cztery. No i dzisiaj grałem Murder Mystery. No i może będę mor-, moder-, no, murderem albo szeryfem. No to widzimy się, jak już będzie. O, już jest runda. To już nieważne. Dobrze. A, no to zaraz będzie. No to widzimy się, jak już będzie runda. No proszę, tą mapę, no proszę, no. Ta mapa jest fajna, no proszę. Ale tą mapę, no, no, tą, dobrze, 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 dobrze. Tą, tą. He? Jest ta? Jest ta? Tak, ta, na pewno jest ta. Dobrze. Kim będę, kim będę? Inocentem, no znowu, no. Kurde, no znowu jestem inocentem, no ja nie mogę, no. A, dobrze. Może damy radę. Dun, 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 dun. Nikt mnie nie widzi. Nie no, widzą mnie. O nie, to jest murder. Na pewno to jest murder, bo to jest murder. O, był murder. Dobra, jestem. Był telefon, ale nieważne. Dobra. A, jestem murderem. Hi, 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 hi. Daj, daj, daj. Ła! O nie, o nie, o nie. Nie, nikt tu nie jest murderem! O. Kogo tu nie ma? Witam, witam. O, o! No i chyba... To jest szeryf! O, widziałem, widziałem! Dobrze, dam radę. O, tak, kolejna osoba. Nie ma mnie tu, nie ma mnie tu. Kurde. A, szybko! Dobra, szybko. No dobrze, idź. Ja się pójdę po kolejne osoby. O, chodź tu. O, dobrze. No i kolejna osoba. Tu, tu, tu. No szybko, no chodź tu. Chodź no.
O, jest. Co? Dobrze. No nie poszło mi za dobrze, ale dobrze. Następnym razem niech pójdzie chyba dobrze. Dobrze. No. Ta mapa, proszę, ta mapa, ta, ta mapa, proszę, no ta, ta. No jaka ta, no ta, ta, ta ja nie jest fajna, albo może, nie wiem. Ale dobrze, tu, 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 tu. No tu, no proszę o tą mapę. No proszę o tą mapę, no. Będzie, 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 będzie. No i nie wiem. W sumie. O, innocent, no, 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 no. No jak to może być możliwe, no. Kurde. Dobrze, nieważne. Idę. No w sumie jako innocent to nic się mogę zrobić. A, idę, kryjówka, najlepsza kryjówka. Znam te kryjówki. Nie, nie, to, to jest jeszcze, to jest słabe jeszcze. Tutaj są tajne kryjówki. O tak. Są to kryjówki. O. Te boksy będą blokować. O nie, jak on jest murderem. Nie, on chyba jest szeryfem albo innocentem. Hmm. Szeryf, dobrze, mam szeryf. Murder! O nie, szybko, boksy, boksy. O nie. Co się stało ze mną? Super! Naprawdę. No i znowu nie dałem rady. No i znowu, no i znowu, no i znowu. Dobrze, idę znowu. Dun, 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 dun. Dobra, o, widzowie, a, ty, a wy wiecie, że tutaj, tutaj jest... Dobrze, nieważne, nieważne. Ale okej. W ogóle zostawcie suba i łapkę w górę, bo nie mówimy. No zostawcie, please, please. Please, please. Widzicie mnie? Please, please. Dobrze. Jest wybór mapy. Nie, no i skończył się wybór mapy, no. A, jaka jest mapa? Innocent. Nie, szeryf. No dobrze, dobrze. W sumie dobrze. Lubię szeryfa, dobra. Dun, dun, dun. Dun, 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 dun. Nie ma. Hmm. To jest tu murderem. To jest murderem. O mój Boże, kto jest murderem?
Hmm. Kto jest murderem? Nie, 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 kto jest murder? Nie. O. O, kurde. Daj trafianie. No, no, spróbuj, spróbuj. Wow, wow, wow. Dobra, to nie było takie fajne. Ale dobrze. Dobra, no to papa, widzimy się za niedługo. E, no i no. Papa. Nie, no nie, no nie widzimy się za niedługo. Nie no, <laughs> żartuję. I no, jeszcze będzie trochę filmu, no to oglądajcie. Pokażę wam parkour. Najlepszy parkour. Tu. Prosty parkour i fajny. Mówię wam, widzowie, fajny parkour. Dobrze. Jest wybieranie mapy, jest, o, jak dobrze, dobrze. Proszę, no nie, nie proszę, no może, o, o jest chyba ta mapa. Raczej tak. Dobra, kim będę, kim będę? Mam dwa... Kurde, znowu innocent. O, to dobrze, nieważne, nieważne. A byłem szeryfem w sumie. To, to, to ważne. Murd murderem, szeryfem byłem, innocentem jestem. Byłem. Ha. O nie! To, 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 to. Kto jest? Hmm. O, szybko uciekam. O nie, o nie, o nie! Uciekać! O! Dobra, szeryf, dawaj, szeryf, dawaj! Szeryf! Nie mnie! Szeryfa. Lepiej. No, no. Szeryf, daj to. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Idę za szeryfem. Szeryf mi pokaże dobrą drogę. Nie! Morderca! Pomoc! Nie, to nie jest morderca. O Boże, co się stało? Ale... O nie! Morderca! Szeryf, dawaj! Szeryf! Dawaj, szeryf! Dobrze, dobrze. A. Szybko! Nie ma mnie tu. Uuu. O, tutaj już to... Nie, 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 nie! No i, no i znowu to samo. Dobra, teraz naprawdę, papa widzowie, widzimy się na kolejnym filmie.